Wyruszają z Warszawy i Mazowsza następujący kandydaci. O dobre samopoczucie Polek i Polaków po wyborach do Europarlamentu dwudziestego piątego maja. Wielkie brawa dla całej dwudziestki!
Przygotowując się tutaj do tego, tej, tej prezentacji, zastanawiałam się, co powinnam powiedzieć. Otóż y, przypomniał mi się taki, taka sytuacja, takie wydarzenie bardzo ważne. Y, pamiętacie Państwo może siódmy, ósmy czerwiec dwa tysiące trzeciego roku, referendum, y, czy przystępujemy do Unii Europejskiej. Y, proszę Państwa, tak się złożyło, że byłam uczestnikiem zakończenia, takiego uroczystego zakończenia y, referendum. Miało to miejsce w Warszawie, w Pałacu Ujazdowskim i gnałam sto kilometrów y, z Radomia, żeby zdążyć. Proszę Państwa, i to było najcudowniejsze moje doświadczenie od wielu, wielu lat i nigdy wcześniej tak się nie cieszyłam i później też nigdy się też tak nie radowałam jak wtedy. Wszyscy żeśmy się tam radowali, bo powstało coś fantastycznego. Otóż y, zgoda społeczna, y, przyzwolenie społeczne, y, nigdy, y, znaczy projekt polityczny polegający na y, przyłączeniu Polski do Unii Europejskiej nigdy by się nie powiódł, gdyby nie ta zgoda narodowa. To było fantastyczne wydarzenie i ta radość była przeogromna. I wśród nas, na podwórcu Zamku Ujazdowskiego, zakiełkowało takie drzewko porozumienia dla przyszłości. I to drzewko sobie, można powiedzieć, powinno rosnąć, yy, zielenieć się, ale niestety tak się nigdy nie zdarzało, ponieważ zawsze jakieś wojny na górze, zawsze jakieś yy, nieprzykre doświadczenia w naszym kraju zawsze powodowały, że to drzewko troszkę podsychało i nie rosło tak jak potrzeba. Zieleniało się tylko raz w roku, jak y, grała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. I tak się świetnie złożyło, że znaleźli się ludzie, że, którzy chcieli tym drzewkiem się po prostu zaopiekować. Europa plus Twój Ruch. Że tylko i wyłącznie myślenie o y, zgodzie społecznej, o, o tym, że y, tylko na społeczeństwie możemy oprzeć jakiekolwiek y, projekty polityczne, proszę Państwa, to zostało udowodnione. I jeżeli Państwo macie jeszcze jakieś wątpliwości, to chciałabym, żebyście się pomyśleli, zerknęli, co się dzieje u naszych wschodnich sąsiadów na Ukrainie. Oni też chcieli wejść do Unii Europejskiej, chcieli się przygotowywać do referendum, chcieli mieć takie wybory jak my, też prezentować swoich kandydatów, ale niestety intrygi polityczne, brak woli społecznej po prostu to uniemożliwił. I myślę, że gdybyś, gdyby, jeżeli chcemy, żeby panowała zgoda, żeby zgoda społeczna, <laughs> przepraszam za tremę, to proszę Państwa, jest jedno tylko wyjście. Głosujemy na Europa Plus Twój Ruch. Nie ma innego wyjścia.
Wizja, współpraca i e, zapomniałam trzeciego słowa, i, i, i wolność. Jak mogłabym zapomnieć oczywiście o wolności? Europa Plus, Twój Ruch ma wizję. Wie, że Europa potrzebuje zmian. My wiemy, i co trzeba zrobić, żeby Europa była bardziej przygotowana na radzenie sobie z wyzwaniami współczesnego świata. My nie boimy się myśleć inaczej, nie boimy się zmieniać Europy w taki sposób, żeby była bardziej dostosowana do tych wyzwań, z którymi dzisiaj się borykamy. Współpraca. To, co zebrało nas dzisiaj tutaj, ludzi z rozmaitych środowisk, z rozmaitych ugrupowań, wiara w to, że współpraca ma ogromną wartość. Co więcej, współpraca jest również ogromną wartością podzielaną przez społeczeństwo. Ludzie mają dosyć awantur, kłótni, dzielenia się. Oczekują tego, że politycy i polityczki będą umieli ze sobą współpracować, wznosić się nad różnice, działać wspólnie na rzecz dobra wspólnego. No i oczywiście wolność. Wszyscy na tej sali, jak również we wszystkich naszych ugrupowaniach, wierzymy, że wolność, autonomia są to te wartości, których chcemy strzec, na rzecz których chcemy działać. Dla nas wolność nie jest zapisana tylko na papierze.
Ona musi stać się rzeczywistością, musi stać się realnością, a wciąż jeszcze są grupy, które nie mogą się cieszyć swojej, swoją wolnością. To są kobiety, to są środowiska L G B T i to są osoby wykluczone z rozmaitych powo-, powodów. My chcemy działać na rzecz tego, żeby wolność była w pełni realizowana i w Polsce, i w Unii Europejskiej.
Zawiązaliśmy koalicję Europa Plus Twój Ruch po to, żebyście mieli na kogo głosować. Znam te wasze dylematy. Wszyscy, jak tu stoimy, znamy wasze dylematy. Ten system partyjny, on się wyalienował. Wyczuliście już od lat, że tak naprawdę nie ma partii, na którą moglibyście zagłosować. Z jednej strony baliście się PiSu, to szliście głosować na Platformę. Z drugiej strony Platforma wam nie odpowiadała, szliście głosować na PiS. Czy zawsze trzeba w Polsce dokonywać wyboru negatywnego? Nie! To teraz się kończy. Wraz z powołaniem koalicji Europa Plus Twój Ruch z udziałem wielu innych jeszcze partii i stowarzyszeń, między innymi Domu Wszystkich Polska. My jesteśmy właśnie za tym, żeby każdy z was, i mieszkający w Warszawie, i w Gdańsku, i w Lubartowie, czuł się u siebie dobrze, czuł się u siebie w domu, czuł, że w końcu jest grupa ludzi, która tak naprawdę nie chce ideologizacji życia, a chce reprezentować jego prawo do szacunku. Twoje prawo do szacunku. Bo nawet jak chcesz iść do kościoła, to idziesz. Jak chcesz nie chodzić do kościoła, to nie idziesz. Jak chcesz żyć tak, jak chcesz, to możesz, bo to jest twoje prawo. Twoim prawem jest również to, że państwo dobrze funkcjonuje, że państwo jest tylko gwarantem ochrony twoich praw i wolności. Nic więcej. Żaden rząd nie daje ci i nie robi żadnej łaski, że utrzymuje policję, służbę zagraniczną. To jest twoje prawo. Prawo do tego, żebyś w swoim kraju czuł się podmiotem. Bo ty, obywatelko i obywatelu, gdziekolwiek mieszkasz, jesteś najważniejszy. I my ciebie jako jedyni uważamy, że Jesteś najważniejsza, bądź najważniejszy i dlatego musisz dwudziestego piątego maja dla twojego samopoczucia zagłosować na kandydatów koalicji Europa Plus Twój Ruch. Na kandydatki i kandydatów, na kandydatki i kandydatów koalicji Europa Plus Twój Ruch.